Dzień dobry. Jak wygląda koronawirus yy, Niemcy Polska? Otóż tak. Jadąc z Polski do Niemiec musimy wykonać test. Test nie może być późniejszy jak czterdzieści osiem godzin ważności. Czyli robimy test na drugi, najlepiej na drugi dzień zjechać do Niemiec. Wjeżdżając do Niemiec mamy dwa wybory. Albo dziesięć dni kwarantanny i nie musimy robić żadnego testu na koronawirusa, albo siedzimy pięć dni na kwarantannie, więc nie możemy wychodzić do sklepu nigdzie i po piątym dniu, czyli szóstego dnia, robimy test w Niemczech na koronawirusa, oczywiście darmowy, i wtedy, jak jest test negatywny, po dwudziestu czterech godzinach y, sprawdzamy na telefonie, bo to online się sprawdza, no to możemy wrócić do pracy, bo musimy mieć udokumentowany papier, że jesteśmy zdrowi. W innym razie siedzimy dziesięć dni kwarantanny. Jeżeli by wyszedł pozytywny test, no to niestety siedzimy dziesięć dni kwarantanny w Niemczech i robimy znowu test. I aż do momentu uzyskania testu negatywnego. Pozdrawiam.